Witam bardzo serdecznie na dzisiejszej uroczystości z okazji Dnia Mamy i wspólnie z nami dzieciaki przygotowaliśmy przedstawienie pod tytułem Brzydkie Kaczątko, na które serdecznie zapraszamy.
Posłuchajcie, oto bajka. Pewna kaczka zniosła jajka. Na podwórku w cieniu krzaczka na swych jajkach siedzi kaczka. Nagle kaczka kwa, kwa, kwacze, bo pękają jaja kacze.
Pi, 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 pi. Nareszcie, chodźcie do mamusi, mama was obejrzeć i policzyć musi. Pierwsze malutkie, drugie żółciutkie, trzecie śliczniutkie, czwarte, gdzie czwarte?
Następnego rana rzecz się stała niesłychana. Z jajka wyszło pisklę, które było spore, szarobure i urody miało raczej inną od urody kaczej. Przyszedł stary kundel Burek ze swych awanturek i powiada.
Wśród kaczątek bardzo rzadki to wyjątek, niesłychana wprost szkarada, trzymać go tu nie wypada.
Taką radę kaczce dał, poszczekując.
Hał, hał, hał.
Przyszedł stary kocur Mruczek, znany ze swych zmyślnych sztuczek i powiada.
To stworzenie ma nie kacze pochodzenie, szyja nie jest dosyć krótka, wypraw lepiej świat podrzutka.
Taką radę kaczce dał, miaucząc głośno.
Miau, miau, miau.
Dziwne wam się wyda to, że kot się zgadał z psem. Fakt niezwykły, lecz w tej sprawie zgodni byli wszyscy prawie. Przyszła kura i zaptakała.
Rozumiesz, kochanie?
Tak, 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 to jest zakałarz.
Dobrze.
Przyszła gąska.
Gę, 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 ćwolątka pozbądź się.
Kaczka była czułą matką i kochała całe stadko, lecz z obawy od początku przyglądała się kaczątkom i wyglądem nieboraczka bardzo się trapiła kaczka.
Kwa, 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 rzecz niepojęta, śliczne żółte mam kaczęta. Innym matkom takich życzę, lecz ten cechy ma indycze. Skąd się indyk wziął w rodzinie? Muszę sprawdzić, czy popłynie. Chodźmy nad rzekę, bo słońce świeci.
Ja chcę iść pierwszy.
Ja proszę mamy.
Stańcie gęsiego i wyruszamy. Pierwsze malutkie, drugie żółciutkie, trzecie śliczniutkie, a na ostatku czwarte uparte.
Z dziećmi poszła więc raz dwa nad sadzawkę.
Fak, fak, fak. Wchodźcie, dzieci, do wody, zażywajcie owody, pływać szybko i śmiało, jak na kaczki przystało.
Mamusiu ładnie pływa.
Ja już umiem tak samo.
Ja zaraz się nauczę.
A ja nurkuję, mamo.
Hał, hał, spójrzcie no, ten dziwak to doprawdy świetny pływak.
Miau, jak trzyma się na wodzie.
Nie ma takiej w naszym rodzie. To kaczątko, daka, daka. Pies się znowu zgodził z kotem i przycichła sprawa potem. Ale mruczek tak przy burku rzekł do kury na podwórku. Rzekł do zwierząt. Ale mruczek tak przy burku rzekł do zwierząt na podwórku.
Pisklę brzydkie jest okropnie, taka kaczkę nie gęś kopnie, bo choć pływa kaczka tak, lecz nie mówi kwa, kwa, kwa.
Zaś kaczorek, co nie kwakał, często po cichutku płakał i nie kaczym wcale głosem, biadał nad swym smutnym losem.
Kaczuszki takie ładne są, zanucą o nich pieśni pisarze nam współcześni. Cóż zrobić mam z brzydotą swą? Czy o mnie ktoś zaśpiewa? Czasami tylko drzewa na wietrze szumią tak.
Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, nie kocha ciebie na świecie nikt. Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, byłoby lepiej, gdybyś stąd znikł. Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, na tym podwórku po co ci tkwić? Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, ku wielkiej wodzie natychmiast idź.
Choć mi trochę mamy szkoda, idę tam, gdzie wielka woda. Chcę zapomnieć o podwórku, kurach, gęsiach, mruczku, burku. Nie zatęsknię do nich nie, bo tu nie kochano mnie.
Poszedł więc na krótkich nóżkach, po bezdrożach, ścieżkach, dróżkach, aż się dowlókł nocną porą do szuwarów nad jezioro, a tam ujrzał widok taki.
Na podwórku nikt mnie nie chce, trudno, nie to nie. Pójdę sobie w świat daleki, milę albo dwie, milę albo dwie. Tam, gdzie oczy mnie poniosą, pójdę sobie sam. Chociaż jestem jeszcze mały, radę sobie dam, radę sobie dam. Ojej, co to za ptaki? Długoszyje, śnieżno-białe, nieprzystępne i wspaniałe. Znam się na tym dosyć słabo. Jak się nazywają? Bo?
Wszyscy o tym wiedzą wszędzie, kum, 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 że te ptaki to łabędzie. Kum, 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 kum. Szyję wyciągają cudnie, jutro lecą na południe. Czeka je daleka droga, bo nadciąga zima sroga. Kum, kum, kum.
Żaba ta nie była w błędzie, poleciała w świat łabędzie. Lodowaty wicher dmucha, a nadciąga zawierucha, a kaczorek bez kożucha, nauszników, ciepłych butów, zaraz nam zamarznąć gotów. Ale cóż to?
Ale cóż? No chodźcie, drzewa.
Jakiś ptaszek koło drzewa.
Zamarznie.
Zobacz, Ewa, jeszcze żyje.
Ożywimy tę ofiarę srogiej zimy.
Więc zabrali go do domu i nie mówiąc nic nikomu, odpłukali, odżywili, przechowali, majek zrobili.
Jaki śmieszny.
Jaki śmieszny, popatrz, Ewa. Nie chce fruwać. I nie śpiewa, ja tylko bez ustanku.
Nie jest brzydki, prawda, Janku? Nie jestem brzydki, tak powiedziałam. Może ja śnię, nie jestem brzydki i mogę komuś spodobać się.
Minął luty, marzec cały, dzieci wkrótce wyjeżdżały, za oknami zaś radośnie przybliżało się przedwiośnie.
Słonko grzało, słońce grzało, słońce grzało.
Za oknami zaś radośnie przybliżało się przedwiośnie. Słońce grzało świat zje.
Dobrze. Nie denerwujemy się niczym.
Do widzenia. Do widzenia.
Nie płacz, ptaszku, my wrócimy.
Żegnaj do następnej zimy. A kaczorek, co nie kwakał, przy pożegnaniu zapłakał, zaś nazajutrz ranną porą poszedł dróżką nad jezioro. Słońce wzeszło poza chmur, koncertował ptasi chór.
Gdzie jest drugi, dzieci, mikrofon? Ty trzymasz i trzymasz cały czas, a nam brakuje.
Gdzie łabędzie, powiedz żabo, bo się orientuję słabo.
Kum, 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 kum.
Jeszcze?
Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie są. Kum, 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 kum. Już na pewno do nas lecą. Kum, kum, kum.
Minął tydzień w lub dwa morzu.
Nie dzielisz tego?
Minął tydzień lub dwa może i już były na jeziorze. Tak jak zawsze śnieżno-białe, tak wyniosłe i wspaniałe w swym królewskim majestacie, a kaczątku rzekły:
Bracie, chodź tu do nas, nie wypada, byś odłączał się od stada.
To sen chyba, przecież ja jestem tylko brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, podwórko całe pomiatam. Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, z mojej brzydoty zwierzęta kpią. Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, jak w waszym stadzie mogłoby żyć? Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, nie może przecież łabędziem być.
Haha, on żartować raczy, to ma być potomek kaczy? Przejrzyj się w zwierciadle wody. Jesteś piękny, jesteś młody, jesteś silny. Zobacz sam, zostań z nami, króluj nam.
Tu się może skończyć bajka, co zaczęła się od jajka, ale byłoby ciekawie wspomnieć jeszcze o wyprawie, którą odbył król łabędzi na podwórko.
Co tam pędzi? Śnieżna biała jakaś chmura? Zbliża się już do podwórka. Lepiej weźmy nogi w zapas. Z trwogi mleje już na zapas.
Odkręć i w dół. Odkręć i w dół. I w dół. I dokręć. I dokręć.
Znalazłem się tutaj w tym waszym zakątku, bo chcę wam przypomnieć o brzydkim kaczątku, co bardzo niemiłe wspomnienia stąd ma, to brzydkie kaczątko to ja.
To on, kwa, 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 kwa.
Kto szydzi z drugiego, wykpiony sam będzie, gdy z brzydkich kaczątek wyrosną łabędzie. Mamusiu, za wszystko dziękuję ci. Pa! To brzydkie kaczątko to ja.
To on, kwa, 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 kwa.
Byłeś brzydki, byłeś dziwny, zawsze byłeś sam. Teraz wszystko się zmieniło i przyjaciół mam.
Zawsze trzeba mieć nadzieję, nawet gdy jest źle. Kto marzenia w sercu nosi, ten nie podda się. Zawsze trzeba mieć nadzieję, nawet gdy jest źle. Kto marzenia w sercu nosi, ten nie podda się.
Już nie?
Trzeba się wycofać.
Wszystkie dzieci wstaną i się ukłonimy.